Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Boża Kębelska, módl się za nami.
Zaprosił nas dzisiaj Chrystus do tego szczególnego miejsca, które w całej naszej archidiecezji słynie z cudownej figurki. Ta figurka jest obok nas, w dawnej kaplicy zamkowej króla Kazimierza Wielkiego. Ta figurka w sposób szczególny zadziałała w XIII wieku, dokładnie w 1278 roku. Co się stało wtedy, to niebawem się dowiecie.
Anna tymczasem chodziła każdego dnia i siadała przy drodze na wzniesieniu, skąd mogła widzieć z daleka. A gdy tak wyglądała przybycia swego syna, spostrzegła z daleka, że powraca, a rozpoznawszy go, pobiegła, aby oznajmić swemu mężowi: oto syn twój powraca.
Chwal duszo moja Pana, będę chwalił Pana do końca swego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieję. On wiary dochowuje na wieki. Chwal duszo moja Pana, Stwórcę swego. Uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność więźniów. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Alleluja, alleluja, alleluja. Obwodnicy, tutaj gdzie jesteśmy teraz, w dawnych czasach, kiedy jeszcze tego pięknego kościoła nie było, bo ten kościół jest dość nowy, bo ma dopiero 100 lat. Tutaj była wyspa, wyspa otoczona wodą i na tej wyspie za czasów króla Kazimierza Wielkiego zbudowano zamek. Zamek był obwarowany, obmurowany, ale mimo to, że był tak dobrze zbudowany, to z czasem spłonął i w tym zamku, wewnątrz zamku była kaplica do modlitwy. Zamek rozebrano po pożarze, zostawiono tylko kaplicę. Ta kaplica jest dzisiaj po mojej lewej stronie, za kościołem, ten biały budynek, tam po mszy świętej będziecie.
Modlitwę i dziękczynienie przez Chrystusa Pana naszego.
Ofiaruję Tobie, Panie.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata,
Pan z wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Boży, który gładzisz grzechy świata, bądź pozdrowiony, Grzegorz. Snowa i Synu Maryi. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Była cicha i piękna jak wiosna.
To teraz tym tajnym wyjściem bardzo proszę, najpierw dziewczynki.
Rocznicę koronacji. Już tu niektórzy mówią, że na takiej pielgrzymce z racji rocznicy koronacji w Wąwolnicy tutaj byli i byli na tym placu na mszy świętej. Bardzo dobrze. Pamiętacie o tym, że figurę Matki Bożej z kaplicy, tę cudowną figurę, wynosi się uroczyście i ustawia się na tej skrzyni. Ta skrzynia jest taką windą, ma tam korbelkę i figurę się przykręca i na korbelkę.
Byliśmy w Wąwolnicy. W bazylice była sprawowana msza święta, a w kaplicy zamkowej mieści się cudowna figurka Matki Bożej Kębelskiej. Pierwotnie ta figurka znajdowała się tutaj. Kto jeszcze nie widział, to później będzie mógł zobaczyć. W środku tej kaplicy znajduje się bardzo duży głaz, taki kamień. On jest w tym miejscu, gdzie w roku 1278 miało miejsce objawienie i miał miejsce cud. A związane to było z najazdami Tatarów na ziemię polskie, szczególnie na ziemię Lubelszczyzny. Tutaj po kolei Opole Lubelskie, Głusk, Lublin były cały czas atakowane przez oddziały tatarskie. Wielu mieszkańców, wielu ludzi trafiało do niewoli, tak zwany jasyr. I tu niedaleko, w miejscowości Głusk, w stronę Opola Lubelskiego, rozgrywała się
Nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski
Pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.